Siemanko, z tej strony wasz ukochany, zwariowany, przesympatyczny Unta Funta i w dzisiejszym odcinku otworzymy paczuszkę o ikonę, o ikonę, zobaczmy, tutaj już mam wszystko przygotowane. Odbieramy sobie. Podstawowa wersja ikony. Wszelakie paczuszki, które mamy, otworzymy sobie. Zobaczymy, co tutaj ciekawego nam wypadnie. Mamy jeszcze do odebrania dwie paczki po sto tysięcy. Punkty przełomowe. Weźmiemy sobie tak, za strzały i za asysty. Mistrzostwo strzałów i asyst, proszę bardzo. Pyk. Paczka za sto tysięcy. I mistrzostwo asyst, paczka za sto tysięcy końców. Mamy aktualny Team of the Week do trafienia Ronaldo. Mamy, mamy, mamy jeszcze drużynę. Proszę mnie, proszę mnie to wyłączyć. Mamy jeszcze drużynę najlepszych informów. Tak mi się wydaje, że jest jeszcze dostępna. Byłoby bardzo miło. Wieści. <laughs> Dobra, nieważne. Otwieramy paczki. piętnaście paczek do otworzenia. Otwieramy sobie po kolei. Oczywiście ikona zostawiona na koniec. Paczki o sto tysięcy przed nimi. Zobaczmy pierwszy traf. Austria, P O. Co to jest? Rzadki UEFA Champions League. Superancko. Następne sobie otwieramy. Duża paczka premium. Duża złota paczka premium. I zobaczmy, co tutaj. Tutaj też nic. Bez walkoutu, ale może chociaż... Nie, niestety. Nawet nie ma ekranów. Ej, Juke! Traktor, dzięki bardzo za follow. Tutaj oczywiście takie szrot do szrotu. Siema, siema. Jeszcze nie była otwierana, już wyprzedzę twoje pytanko. Na początku otwieramy sobie takie paczki gniotowate. Przedostatnie i przedprzedostatnie paczkę to będzie za sto tysięcy. Dwie paczuszki niewymienne. Czy tutaj coś mamy? Nic nie mamy. Muslera.
No jeszcze, ale Aleksandra, Andre. Nie, on chyba coś jest coś warty. Dobra, to go tak wystawimy na szybkości. Albo niech się sprzedaje. Jak go kupię po minimum, trudno. Płakać nie będę. Następnie lecimy, lecimy tutaj. Paczka Elektrum. Mam nadzieję, że będzie chociaż jeden walkout. Znaczy no jeden musi być, bo jest ikona. Niech będą dwa. Niech będą dwa walkouty w tym openingu. Robę. To niezły. To niezły Jupiter. Dobra, ciebie to sprzedamy. Trudno. Nie będę płakał. Następnie otwieramy siedemdziesiątki piątki. Ale byłby fail, jakbym kliknął sobie teraz podstawową ikonę. Tu też nic. David. Ej, a czy... Czy ta drużyna jeszcze tych najlepszych informów to jest do trafienia w paczce, czy nie? Muszę sprawdzić. Hm. FUT Champions czternaście osiem i odpuściłem, już mi się nie chciało grać. Czyli tak zwany G trzy. No ale jakbym pewnie przytryhardował, to bym tam to G jeden wbił, ale no już mówię, nie chciało mi się, już odpuściłem, już mówię, a w dupce. Dobra, pokażcie mi ten, ten. Dobra, nie, niech coś leci przy okazji. Dobra, teraz niech będzie tam. Mm, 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 mm. Tutaj też bez walkoutu. O, świetnie. <laughs> Dobra, jeszcze raz. A jak otwieram paczki, to mi wy-, wyrzuca tego, ten programik. No mówię, no i jeszcze osiem meczów zapasu, nie? Więc tam na luzaku. Czekaj, tutaj sobie zrobimy trochę ten. Gdzie jest ta drużyna? Dostępny w paczkach do pierwszego grudnia. No to mamy, dobra. Wypadałoby coś trafić z tego. Co tu mamy jeszcze za... O, Tifo to też trzeba otworzyć. Po co nam to? No, telefon mi zgasł. Wait a second.
Cyk. Dobra, co jeszcze dalej? Po kolei. Rzadki piłkarz siedemdziesiąt pięć. Tu też nic. No nic nie daje. Mieliśmy w ogóle jakiś ekran? Chyba nie. Nawet ekranu, już nie mówię o walkoucie. Mm, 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 mm. Dobra, teraz mieszana paczka piłkarzy Prime. Dobra, dobra. Jest walkout, jest walkout. Co to będzie? Hiszpania. Bramkarz. D H A? D H A. Jest jeden walkout, czyli będziemy mieli dwa walkouty na pewno. Ile ty jesteś teraz wart? Dobra, nic się nie dzieje. Na razie inwestycja się totalnie nie zwraca. No ale trudno. Eee, o, o, o. Niech będzie ta paczka. Jest walkout. Chorwacja. S P to będzie Modric. Modric. Okej, myślałem, że Modric ma dziewięćdziesiąt tej. Niewymienny. No trudno. Przeboleję to. Bakayoko. Niedobre, niedobre. Jestem. Dobrze, traktor, że jesteś, bo tu już są ostatnie paczki. Patrz, pięć paczek nam zostało do otworzenia. W tym dwie za sto tysięcy i jedna z ikoną. Tutaj nic niestety. No wcześniej jak ci nie było D H A. Jeszcze. Tu już mamy dwa walkouty, czyli tyle ile chciałem. Ale będzie przypał, jak na przykład nie poleci z paczki o ten, o ikonę walkout. <laughs> Nie no, nie da się, wiem. Eee, dobra. Kogo w ogóle obstawiacie? Kogo obstawiacie, że wpadnie z tej ikony? Bo ja obstawiam takie... No może nie Inzaghi, ale takiego jakiegoś tam, tego Japońca. Tak mi się wydaje. Więc to będzie taki traf niezaprzyjemny. Tutaj mamy coś? Nie mamy. O, jest nasz in... ukochany CONMEBOL. No, jak Pele, to go wrzucę gdzieś tam, wiesz, na ławkę rezerwowych.
Gdzieś tam będzie wchodził, może tam, w, nie wiem, w dogrywce w doliczonym czasie. Dobra, paczka za sto tysięcy. Co to będzie, co to będzie? Otwieramy. Pierwsza. Walkout? Nie ma. Czego się można było innego spodziewać? Ekrany. Holandia. S O. De Ligt. No i co? Dupa. Co tu? Jeszcze może być Rashford, ale Rashforda mam. To nie, nie, nie może być Rashforda. Dobra, to wszystko Q S. Tutaj. Następna paczka. Za sto tysięcy. Nie ma walkoutu. <laughs> Ja cię chycę. No nie. Wijnaldum. O, nie. Ten, De Jong. Wali tymi Holendrami. Czy to jest jakiś ten? Może taki Gullit? No nic poza tym De Jongiem. dziesięć duplikatów, może coś w duplikatach? Nie. No i dobra. To jest ten dzień, to jest ta chwila, kiedy otwieramy paczkę z ikoną. Podstawową wersją ikony. Pele albo Czech. Ja to już bym przyszykował o takie o. Już wam pokazuję na czacie, co macie pisać. O, to będzie kwintesencja tego trafu, podsumowanie tego trafu. A więc z dwóch paczek o sto tysięcy poleciał szrot. Totalnie nic. Czy poleci coś z podstawowej wersji ikony? Otwieram. Niech Bóg tym palcem sprawi, że to będzie grywalna karta. Poszło. Żeby to nie była jakaś Japonia. Czy jakiś inny Meksyk. Włochy. S O, co to jest? Nesta.
Ile jest warty Nesta? Futbin. Zaraz zobaczymy, może chociaż na zero będziemy, co? Nesta osiemdziesiąt osiem. trzysta tysięcy. No dobra, nie ma tragedii. Mogło być gorzej, masz rację. Mogło być gorzej. No nic. Trudno. I quicksell. No dobra, tak tutaj już jesteśmy po openingu, to dzięki za bardzo za wszystko. Mam nadzieję, że w przyszłości te trafy będą trochę lepsze. Trzymajcie się, cześć.